Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj Peugeot Satelis, który uległ wypadkowi lekkiemu. No i ocenimy sobie szkody i podejmę próbę naprawy tego. Zobaczymy, jak mi się to uda. Kupiłem sobie dwa takie narzędzia do naprawy plastików, do spawania i zgrzewania takimi zszywkami. Pokażę Wam je później. A najpierw zobaczmy, jak motocykl wygląda, co tu zostało uszkodzone, co będzie do wymiany. Pierwsze, pierwsze co to rzuca się w oczy właśnie to, że tutaj nie można nogi normalnie postawić, bo to jest pod kątem. Dlatego jest pod kątem, bo tu jest taka blaszka, która została wygięta z jednej i z drugiej strony. Tutaj jest to bardziej widoczne. Ten cały element i tak wymagał na y, wymiany, bo to już wcześniej było pokiereszowane. Na przykład zobaczcie tutaj też, to już takie coś było. Zobaczmy sobie teraz drugą stronę. W drugą stronę tutaj uderzyło takie zwierzątko i od... wyrwało mi to. Czyli to i tak po prostu musi być wymienione. Tu jakiś taki ten plastik od czaszy. Czaszy nie chcę za bardzo wymieniać. Słuchajcie, ona jest nawet niezła. Ma tutaj takie lekkie, powiedzmy, że pęknięcie, ale myślę, że uda mi się to naprawić. Nie wiem, jak będzie z tym tutaj, bo tutaj mamy mocowanie, więc to będę musiał ten plastyczek, podejrzewam, przyspawać do tego. Nie wiem, czy mi się to uda, tak? Czy to się będzie trzymało, ale zobaczymy. Cóż tu jeszcze? Pokażę może szlif, bo motocykl lewym, lewą stroną leciał trochę po asfalcie. Tu jest taki dosyć mocny szlif. Tutaj też z tej strony. No tutaj wiadomo też. Także wszystkie te elementy, z którymi się asfalt stykał, to są przyszlifowane. Zobaczcie, żeby było widać. Zobaczcie tutaj na przykład, jak wygląda stopka. Jak została <laughs> przeszlifowana. A jak ona powinna wyglądać. Zobaczcie, tak powinna wyglądać. Yy, ok. Z przodu. Z przodu nic się w sumie nie stało. Yy, tylko ten krawat, powiedzmy, tutaj yy, ze znaczkiem wypadł yy, z tego, z tej tutaj owiewki. Nie? Tutaj powinno to być zamocowane. Poza tym nic. No tutaj mamy jeszcze taki, zauważyłem ostatnio, że ta laga jest lekko też przeszlifowana, ale poza tym tyle. Motocykl jeździ, jeździ dobrze. Yy, tutaj jeszcze kuferek lekko oberwał. Yy, odbłyśnik mam, także jakoś się go przyklei i będzie. Dobra, idziemy do garażu, pokażę Wam, yy, co kupiłem. Zobaczcie, co kupiłem. Kupiłem dwa narzędzia właśnie do naprawy plastików. Pierwszy z nich to jest taki plastic welding gun. To jest po prostu taka zgrzewarka, która nagrzewa spinki takie. Tutaj są różne takie zszywki bardziej, o. Tu jest ich sporo w różnych kształtach. No i po prostu jak to się rozgrzewa, to możemy to wtopić w jakiś tam materiał i złączyć dwa plastiki, ewentualnie jeden plastik jakoś tak wzmocnić. To jest jedno urządzenie. Za chwilę sobie przetestuję, bo ciekawy jestem, jak to będzie chodzić. A tutaj mamy taką lutownicę.
Taką lutownicę do plastiku i można sobie tutaj, zobaczcie, że tutaj mamy taki materiał w różnych kolorach, w takich rureczkach. Możemy sobie to jakby stopić i wtopić w plastik i na przykład sobie jeszcze wtopić taką siateczkę, nie? Dzięki temu będzie jakby większa sztywność tych elementów plastikowych. Także zobaczymy, pobawimy się. Tu jeszcze jest coś takiego, nie wiem, do czyszczenia czy coś. Końcówki różne widzę są. Także będzie zabawy. Dobra, idziemy coś zdemontować, nie? Pierwsze co to może yy, zdemontuję sobie siedzenie. Bardzo łatwo się je demontuje. No a ja często też do oleju dolewam, więc robię to momentalnie. Śrubeczki. Ok. Zobaczcie, że tutaj mam właśnie coś, co było naprawiane już takimi spinkami, które wcześniej pokazałem, widzicie? Akumulator. To puściło co prawda, ale za chwilę sobie mogę to tak próbnie yy, zszyć, że tak powiem, zgrzać i zobaczymy, czy to działa. Zdemontowałem kanapę, to jest jedna śrubeczka tak naprawdę. I teraz chcę sobie zdemontować ten plastik, bo on mi tutaj blokuje dostęp do tego wszystkiego. No i będę więcej widział, nie? Ewentualne uszkodzenia. Więc zdemontujemy sobie ten plastik i tutaj będą potrzebne torksy. Już zaraz zobaczymy ile. To jest Torx T piętnaście, ale może T dwadzieścia podejdzie lepiej. Tak jest, T dwadzieścia. Z drugiej strony taka sama śrubeczka. Ok. I teraz co? Chyba tylko wystarczy już odkręcić właśnie korek. Koreczek. Kluczyk lepiej zdemontować. Dobra. No i chyba już. Tak jest. Uuu, szybciutko, dwie śrubeczki. No i tutaj mam uszkodzone mocowanie, więc tutaj pewnie byłaby trzecia śrubeczka. Aha, zobaczcie, tu jeszcze mam jedną śrubkę, która została całkowicie rozwalona. Tak samo z drugiej strony. Tu śrubkę już w ogóle mam, ale mocowanie puściło. Dobra, w każdym razie plastyczek zdemontowany. Mogę sobie z, zbiornik paliwa, jaki malutki, nie? A tu trzynaście litrów się mieści. Podobnież.
Kolejna rzecz, no to demontaż tego. I patrzę, jak tu zostało to zrobione, więc tutaj, o, tutaj widać, że kolejne mocowania. Kurde, myślę, że będę miał problem z tymi mocowaniami, wiecie? A nie, bo to jest chyba element tego plastiku. Tak, więc w tym nowym, który kupiłem, w tym używanym nowym, to będę miał pewnie to. Z drugiej strony widziałem, że tam coś zostało zdrutowane. Zobaczcie. To się trzyma tylko na jakimś tam druciku, więc yy, szukam właśnie śrubeczek, które dalej można demontować. Tutaj chyba jest git. Tu mocowanie puściło. Tu są jakieś śrubeczki, tu też jakaś customowa. Z tej strony, a nie, może to nawet oryginał jest. Dobra, demontujemy dalej, jednym słowem. Teraz ten plastik chcę zdjąć, bo to muszę zdjąć. Yy, tu jest śrubeczka jakaś, ale nie wiem, czy ona mi pomoże ten cały plastik zdemontować. On się tak jakoś dziwnie trzyma na, na czymś. Oby tak było. Dobra, teraz już w sumie chodzi. Hama. A dobra. Jest, jest. Kolejny element zdjęty. Dobra, chyba jest dobrze. Powiem wam, najbardziej się bałem właśnie tego przed chwilą. Ale chyba jest dobrze. Tutaj jeszcze jakaś śrubeczka widzę. O tutaj. Ona pewnie trzyma ten duży plastik. Okej, okej, okej. I z drugiej strony tak samo. A nie, tutaj nie muszę. Tu się wszystko rozsypało. Okej.
Jeszcze coś tutaj trzyma. Nie wiem, czy ten licznik tutaj. Ta obudowa tego licznika tam nie trzyma. No na pewno tak. Więc troszkę rzeczy trzeba zdemontować tutaj niestety. Tak, muszę, to jest, jest taka druga śrubeczka, którą tu odkręca, odkręcałem, to jest po drugiej stronie. Jest druga śrubeczka. I zobaczymy, co się stanie, jak ją odkręcę. Podejrzewam, że nic, niestety. Teraz owiewka. Chyba nie obejdzie się bez demontażu owiewki. Chyba że po prostu zdemontować tak samo całe to. To troszeczkę tutaj przeszkadza jednak. Tylko jak to zdjąć? Lamp to bym nie chciał wyciągać już. Aha, dobra, tutaj widzę, że są śrubeczki. Na Torxa. Wszystko idzie na razie na Torxa T dwadzieścia. Więc w zasadzie jednym kluczem można tutaj rozkręcić. No i tam była nasadka dziesięć. Ok. Mamy zdemontowany przód. Mamy zdemontowany przód. I tu już są większe torksy. Tak się zastanawiam, czy w ogóle można wymienić tą owiewkę na taką wyższą, bo są takie wyższe, przezroczyste. Ale nie będę może kombinował. Dobra, na razie to demontuję. Dobrze. Chyba już. Chyba już? Nie. Okej, dobra, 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 dobra. Jest kabelek od kompa. Dobra, może nawet nie będę tego odczepiał, bo wystarczy mi to wychylić. Tyle. Tak jest.
Tak jest. No i dobra. Czy to wszystko? No pewnie kurwa, że nie. Jeszcze jedna śrubeczka na klucz dziesięć z tej lewej strony. I chyba to już była ostatnia śruba. Chyba się udało. Tak jest. Uh. Jest trochę odkręcania. Zobaczmy teraz, jak to wszystko wygląda. Zdemontowałem licznik, licznik w międzyczasie. Będę musiał całą tą czaszę zdjąć, bo zobaczcie, tu problemem jest taki tu wspornik metalowy. Muszę to wymienić albo wyprostować, ale wolałbym to jednak wymienić. Jak znajdę na, na aukcjach, to, to wymienię. No i żeby to wymienić, no to muszę zdjąć owiewkę i muszę zdjąć ten plastik, który jest koło chłodnicy. Tu jest chłodnica, nie? Tu jest ten plastik. I będę musiał to zdemontować, żeby się w ogóle tam dostać. Tam jest, widziałem, na śrubeczki jakieś. Dwie pewnie na klucz dziesięć. Więc teraz demontujemy czaszę. Najpierw, najpierw może te kabelki zdemontuję. Jeden, drugi. Dobra, już plastik lata luźno. Jest.
Mamy kolejny element, który muszę kupić. Widać, że to już było naprawiane, zobaczcie. Tutaj puściło. Więc to po prostu kupię nowe. Nowe, używane. Oglądam sobie dalej i widzę, że te osłony na dole są mocno popękane. Yy, I nie wiem, czy uda mi się je naprawić. Tak więc pewnie je zdemontuję, bo tak naprawdę to jest, są dwie osłony, tylko tu jest mocowanie. Z drugiej strony chyba to widać, tam są takie śrubeczki na torksy i będzie można to zdjąć. No jedna i druga jest połamana. Więc albo naprawa, albo zakup. Za dużo tych osłon na jakichś portalach aukcyjnych nie ma, powiem szczerze, więc tutaj nie wiem. Ale patrzymy dalej u góry, no i mamy kolejną tą osłonę, nie? Znaczy to nie jest osłona, tylko to jest taka, powiedzmy, tu się trzyma nogi. Tutaj powinien być taki plastikowy element. Zobaczycie na zdjęciu, wrzucę Wam. Yy, ani jedna, ten lewy plastik, ani prawy plastik nie ma tego, więc tu się zastanawiam, czy by tego też nie wymienić. Poza tym, że tutaj mam ten szlif, który tak brzydko wygląda i zdradza przeszłość, że tak powiem, skutera. Więc tak naprawdę zobaczcie, ile, ile już tego zdemontowałem. Jeszcze sporo jest do demontażu. Znaczy może już nie sporo, bo